Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy tetrarcha Herod usłyszał o Jezusie, powiedział sługom: to jest Jan Chrzciciel. Popularne twierdzenie mówi, że jak się przestaje wierzyć w Boga, to potem łatwo w byle co uwierzyć. Widzimy to na co dzień. Ci, którzy porzucili swoje chrześcijaństwo, nie rozwinęli go, nie pogłębili, łatwo wierzą w horoskopy, przeróżne wymyślone przez ludzi bzdury. I chyba tak jest z Herodem. On nie odkrył Jezusa Chrystusa, nie odkrył w Jezusie spełnienia żydowskich proroctw, więc próbuje sobie wytłumaczyć Jezusa na różne ezoteryczne i magiczne sposoby. Błądzi w ten sposób. Wystarczyłoby, żeby zachował się najprościej, tak jak Piotr. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego, a Jego królestwo by się nawróciło i On sam. Do zobaczenia jutro.